Witajcie serdecznie. Dziś poprowadzę Was po Kuala Lumpur od kuchni. Mam przyjemność zabrać Was w podróż, która pobudzi wszystkie zmysły. Podróż po kulinarnych cudach Malezji, a są to cudeńka, których w Polsce nie dostaniecie. Przygotujcie się na odcinek, który będzie tak barwny i zróżnicowany jak mozaika kulturowa tego pięknego kraju. Malezja to prawdziwy tygiel smaków, gdzie wpływy malajskie, chińskie i indyjskie splatają się w niezwykłe kompozycje. Ta kulturalna różnorodność to odzwierciedlenie malezyjskiej historii i społeczeństwa. Widzimy tu, jak różne kultury wzajemnie się przeniknęły, tworząc coś unikalnego. Na przykład islam, który jest dominującą religią, ma ogromny wpływ na to, co jemy. Wieprzowina jest absolutnie tabu, a wiele dań opiera się na halal, czyli dozwolonych składnikach. Ale obok siebie w harmonii istnieją również tradycje kulinarne chińskich buddystów, gdzie wieprzowina to podstawa. I są też ryby i owoce morza, czy indyjskich hinduistów, każda wnosząca swoje unikalne przyprawy i techniki. W Malezji często używamy do jedzenia rąk, co jest tradycyjnym sposobem jedzenia w kulturze malajskiej i indyjskiej. To symbol wspólnoty, bliskości. Inny sposób jedzenia to używanie tylko łyżki i widelca bez konieczności noża, którego nie znajdziecie pośród sztućców w restauracji czy na food courcie. W zdominowanych przez chińskie tradycje i naleciałości restauracjach jemy dopiero pałeczkami i łyżką, taką specjalną łyżką. No to co powiecie na szybki fakt. Podstawą wielu malezyjskich dań jest ryż, często podawany na 1000 różnych sposobów. To malezyjski chleb powszedni, obecny na każdym stole od ulicznych straganów po eleganckie restauracje. I jeszcze jedno, słynna laksa, pikantna zupa z makaronem. Ma tak wiele regionalnych odmian, że każda mogła być osobnym daniem, ale nie ma wegańskiej laksy. Kreatywność i bogactwo malezyjskiej kuchni przewiduje, że praktycznie każde danie będzie miało jakąś formę mięsa, a dodatkowo malutkie, suszone lub smażone anchois, które są traktowane jak przyprawa i wszędzie dodawane. Mam nadzieję, że czujecie już ten apetyt, bo za chwilę zanurzymy się w świat nasi lemak, nasi goreng, roti canai, sizzling mee oraz owoców morza i wiele innych pyszności. Okej, jesteście gotowi na prawdziwą ucztę? To jedziemy z tym odcinkiem. Jesteśmy znów w mojej ulubionej Bungus Kau Kau. Tam proszę. Dziś nie jestem za bardzo głodny, a Iling sobie wzięła narodowe danie Malezji, czyli nasi lemak, czyli tłuściutki ryż z pastą sambal, anchois, ogóreczek i jajeczko. Pycha. Na liściu bananowca. No i przyjechały bułeczki, świeżo zrobione na parze, jeszcze parują. Tutaj są bułeczki z wieprzowiną. Zaraz pałeczki wezmę.
O, w środku jest piękna, piękna wieprzowinka. O, to są jak nasze pampuchy. Pampuchy, tylko że wypchane słodką wieprzowiną, normalnie pyszne. A to jest wypchane właśnie masą z żółtka, solonego żółtka z dużą ilością cukru. Żeberka są mistrzostwem świata. Normalnie rozpływają się w ustach, odchodzą od kości, musiały być bardzo długo gotowane, a później jeszcze dodawane z tym słodkim sosem, więc w ogóle pychota. Tutaj się zajadamy też tym naleśnikiem ryżowym. Century Egg, czyli jajko, które jest bardzo długo trzymane w wapnie, jest dosłownie przeźroczyste, jest ciemne. W smaku jest niesamowicie intensywne, ale ono nie jest zepsute. Jest po prostu tak długo trzymane, że aż całe białko się ścięło razem z żółtkiem. To ma taki bardzo dziwny smak. Ale to jest przysmak, który polecam raz albo dwa w życiu spróbować, bo w Polsce czegoś takiego nie doświadczycie, a jeżeli doświadczycie, to za to jajko, które tutaj zapłaciliśmy niecałe 4 ringity, w Polsce zapłacicie 40 zł. Kaczka się rozpływa w ustach. Jest naprawdę doskonała. Doskonała. Naprawdę. Klejk ryżowy jest jako ekstra. Ale samym ryżem i kaczką i warzywami bardzo niegrzecznie jest pokazywać przy okazji pałeczkami, co ja teraz zrobiłem. Wstrzymajcie się od tego. Ale to jest bardzo dobre. Okej, nasze Loh Shi Fun wjechało. Czyli to jest w takiej zawiesinie jajecznej. Nudle. Tu na górze to chyba są krewetki albo pasta krewetkowa. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że mnie to nie zabije. Jeszcze czekamy na mięsko i warzywka. No, może nie wygląda to na zdjęciu aż tak super apetycznie, ale obiecuję wam, że naprawdę to jest bardzo, bardzo dobre. To są takie nudle gęste, trochę jak ryżowy udon. Bardzo smaczne. Przekładamy z dużego garnuszka do małej miseczki. Tutaj jeszcze jakiegoś grzybka wyłowię. O, shiitake. I mamy papryczki. Do tego dodamy jeszcze troszeczkę octu ryżowego.
I będzie bardzo dobrze. Tutaj to jest pork belly, czyli brzuch świński. O, taki mięsny, bardzo dobry. Bułeczki. Będzie dobrze. No i wjechało roti cheese. To jest placek roti w środku z serem. Oczywiście ser nie jest żadnym specjalnym serem, ale musi to być bardzo słodkie. Popatrzcie, jakie tłuste to jest. Doskonale. W Polsce to by się do picia nadawało niesamowicie. Patrzcie, mamy kurczaczka, mamy to. I link. Kamerka nagrywa z dźwiękiem.
Yeah, I want to eat.
Wash.
I want to eat.
You don't want to eat, you want to film me. Patrzcie, jak to się ugina. To jest po prostu przepełnione serem. Na słodko, it's slightly sweet. Dobra, wymieszałem już część tego towaru. Jak widzicie, wszystko czerwone. W ostrej papryczce chili, ale tutaj mam jeszcze ostry sos. Jest moje całe jajeczko. Uczcie się w Polsce. Daje się całe jajko, a nie połówkę jajka. No i mamy dodatkowo, wziąłem sobie dodatkowy makaron, więc mam tego towaru tyle. A zaczyna być dobrze pikantny. Makaronik też. No. Poprosiłem o nudle, żeby były bardziej rozgotowane. Chyba mnie nie posłuchali, może jakiś afront do szefa kuchni, żeby zrobić nudle bardzo takie miękkie, bo nie lubię al dente. Ale oprócz tego makaron jest bardzo uczciwy. Dobry, wiadomo, w tym miejscu nie może być źle. No więc smacznego. No i to jest ABC, czyli ABC, deser lodowy. To jest lód pokruszony na takiej maszynce tam, która jest. A do tego jest dana krem z kukurydzy. Cendo, czyli takie żelki jakby zrobione z pandanu. Mamy tu normalne żelki, prawdopodobnie z róży. O Jezu, ale to słodkie. To jest galaretka z trawy. Jest taka ziołowa. Mamy słodką fasolę, orzeszki. I to jest, a wszystko jest utopione w skondensowanym mleku z mlekiem kokosowym. Do tego, żeby nie było za słodko, to wzięliśmy sobie jeszcze fruit punch.
Który zadziwiająco jest znacznie lepszy od amerykańskiego fruit puncha, ale całość jest naprawdę mega. I to jest oczywiście polane wszystko syropem. Naprawdę musicie przyjechać tutaj. To jest jedna z tych rzeczy, które trzeba spróbować. Ciężko się do tego nawet zabrać, bo to jest zmarzlina. Zmarzlina przesiąknięta syropem, którą trzeba bardzo ostrożnie, żeby to się nie przewróciło. No tam dalej. No i dojechały w końcu nudle. Pięknie skwarczą. Zaraz będziemy cali uwędzeni tym. Troszeczkę musieliśmy poczekać, no ale dobry staw. Dobry staw polecam. Jeżeli jesteście w Malezji, nieważne czy tu, czy gdzieś indziej, wypatrzycie Sizzling Me, to bierzcie Sizzling Me, bo Sizzling Me to dobra rzecz. No i mamy mój ryżyk. To jest three egg rice, czyli to są trzy rodzaje jajka. To czarne to jest century egg. To jest takie jajko, które bardzo długo trzyma się w wapnie i ono zmienia kolor na czarny, taki prawie że przeźroczysty pod słońcem. Później mamy zwykłe jajko na twardo i wszystko jest zarobione po prostu rozbełtanym jajkiem, które jest włożonym w ryż. Są tutaj jakieś drobne warzywka. Mamy trzy kawałki boczusiu, no ale to jest nasz lunch, więc nie będziemy się przejadać. Więc zobaczymy, jak to. Powiem. Jak u Uncle Rogera zapłaciłem 32 ringgity za to, a tutaj zapłaciłem 18, to szczerze mówiąc to znacznie bardziej za 18 się opłaca niż u Uncle Rogera. Okej, całkiem szybko dania przyszły. W sumie restaurację widziałem na zdjęciach, że były straszne kolejki, a tutaj spokojnie znaleźliśmy wolny stół, więc to jest niby pikantny ryż z dodatkowym kurczakiem, który kosztował 12 ringgitów. Szczerze mówiąc, tyle tego kurczaka, no to nie warte tych 12 ringgitów. Symboliczne trzy plasterki ogórka, ale to jest akurat normalne. Podwójne jajeczko smażone na chrupiąco, więc wygląda uczciwie i to kosztowało 6. To jest zwykły ryż smażony. No porcja taka, no nie powiedziałbym super duża. Tutaj dostałem jakieś sosidło. Zaraz spróbujemy, co to jest. Pikantne i czuć rybą. Więc interesujące. Albo blaczem. I tutaj mam jeszcze ostre, jeżeli za mało ostrego by było. No i herbaty wjechały. Więc zaraz popróbujemy, co to będzie. O. No. Całkiem uczciwy ryż. Kurczaczek.
No, kurczaczek też całkiem smaczny, tylko żeby go więcej było, bo tyle kurczaczka za 12 ringgitów to mogę mieć cały drugi kawałek ryżu. A raczej talerz ryżu za to. No ale zjemy, zobaczymy, jak wejdzie. No dobra, to jest char siu. Jest słodziutkie na zewnątrz, bardzo tłuste w środku, no bo to tak naprawdę taki boczek pieczony. Tutaj jest taka glazurka do tego. Bardzo dobrze. Symboliczny ogóreczek. Mamy tofu z jajeczkiem i oczywiście dużą porcję nudli. Jemy pałeczkami i łyżką. Dostaliśmy całkiem uczciwy, ostry sos, który dobrze pali. To jest chińska kiełbasa. Chińczycy też mają kiełbasę, tylko że... No, thank you. Chińczycy też mają kiełbasę. Ich nie jest wędzona, tylko jest słodka w wielu, wielu przyprawach, które ją konserwują. Więc jest bardzo dobra. Polecam odwiedzić. Na zakończenie tego wszystkiego jeszcze weszło curry. To jest dal curry i curry ayam, czyli curry z kurczakiem. Znaczy to jest dal. Są kawałki tego. Jest ono wodniste, malezyjskie jest troszeczkę inne. Oczywiście mamy tutaj, będziemy mieli gdzieś pływające fileciki anchois, które chcą mnie zabić, ale będzie dobrze. A tutaj jest jeszcze that's sambal? Sambal belacan?
Sambal.
Sambal. Ja. Awesome. I tu mamy jeszcze sos sambal, jest pikantny, lekko słodki, jest pyszny. Dobra, czas zdezynfekować rączki, żeby nie było zarazy, na wszelki wypadek. Jak powiedziałem, tutaj łazienki w tych lokalach są wątpliwej jakości, ale jedzenie jest jak najbardziej do polecenia. No, skończyliśmy właśnie posiłek w Sawi Maju Bistro. Selamat datang, czyli bezpieczne przyjście. Cały posiłek zakosztował nas 28 ringgitów, czyli 4 roti, ćwiartka kurczaka, jajko, tofu, 3 razy curry i dwie herbaty. 28 ringgitów, czyli jakieś 26 zł. Żyć nie umierać. Idziemy dalej.
I to nie było wszystko, co chciałem Wam pokazać. Niestety tego materiału jest bardzo dużo, ponieważ nagrywaliśmy przez cały miesiąc i praktycznie z każdego dnia mam nagranie z innej restauracji, z innego jedzenia, więc pewnie zrobię jeszcze kilka takich filmików. Wiem, że obiecałem seafood, ale to w następnym odcinku. Na razie widzę, że ten filmik już się wydłuża do jakichś 15 minut. Wątpię, żeby ktoś dotrwał do samego końca. Jeżeli dotrwaliście, bardzo Wam dziękuję i zasubskrybujcie, polajkujcie, dajcie coś w komentarzu. Trzymajcie się na razie, miłego, jak zawsze polecam Malezję jako miejsce troszeczkę inne od Tajlandii czy innych krajów azjatyckich.